Cześć wszystkim, zapraszam na odcinek z Albanii. Mnie co prawda jeszcze w Albanii nie ma, jak widzicie jestem troszeczkę zmarznięty, lot mam później, więc pomyślałem, skoczę sobie na morsowanie z rana i o siedemnastej lecę do Albanii. Natomiast ekipa już jest, ja przylatuję z Amsterdamu, spotykam się też z Michałem, którego możecie kojarzyć i z Filipin, i z Gruzji. Będzie Drew, także z Drew jeździliśmy sporo po Azji. Świetne towarzystwo i jeszcze jeden kolega ze Stanów. Zobaczymy, jak to, jak to wypali, wiadomo. Poza tym, że chcieliśmy się złapać, no to chcemy też zobaczyć, czy w Albanii działa stop. Mamy tylko niestety cztery dni tak naprawdę, bo w środę już wracamy. Dzisiaj jest sobota, piękna pogoda w Amsterdamie, szkoda tego nie wykorzystać. Zacząłem już nagrywanie, bo sami wiecie, że jak akcja się już zaczyna, to ta kamera się gdzieś gubi, więc przynajmniej chcę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ja już po morsowaniu mam, powiem wam, świetny humor. Taka pogoda w Amsterdamie rzadko się zdarza niestety w tym okresie zimowo-wiosennym, ale, no, ale jak już jest, to jest przyjemnie. Odebrałem latarkę, bo zgubiłem na ostatnim wyjeździe, padła ofiarą ciężkich warunków. Może tej nie stracę, bo już sobie kupiłem troszeczkę fajniejszą. No i kieruję się powoli na lotnisko. Cześć, jesteśmy w Tiranie już, dzień drugi, niedziela. Wczoraj się z chłopakami troszkę naradziliśmy, pogadaliśmy. Nie nagrywałem za dużo, ale dzisiaj już będzie, myślę, więcej akcji. Na początek widok na Tiranę. Wiecie co, postanowiliśmy, że o ósmej wychodzimy, znaczy zbieramy się, więc mówię, dobra, pocisnę na przebieżkę sobie zobaczyć miasto z góry, bo uważam, że widok jest warty, warty, żeby się wybrać. No i wydaje mi się, że ja też mniej snu potrzebuję co do zasady. Każdy ma własne, prawda, potrzeby. Ja się nawet wyspałem i, i, i cieszę się, że tutaj przyszedłem. Także dobry start dnia, zaraz wracam, jemy śniadanko i dzielimy się na dwa teamy, ścigamy się do Vlore, taki jest plan. All right, so it's uh, ten A M We're just starting the race. I'm going with Ivan. You wanna maybe quickly introduce yourself because... Uh...
I think we're gonna introduce ourselves as the winners, Mister Marcel.
<laughs> All right.
That's it. That's all, all, all that needs to be said.
All right, and then
Clown show. Exactly. That's what we have to say.
we have Mike and Drew.
Clown show. Mike, Drew, Respect. Dream team. Dream team.
Cowboy. Cowboy.
Uh, we'll see, we'll see. Vlore is approximately two hours away from here, but I think it took, will take about four, maybe five hours with the lunch, with some challenges along the way.
Maybe for you, yeah.
We'll see, we'll see. I'll keep you updated.
Rock, paper, scissors, shoot. Say rock, paper, scissors, shoot. Okay. All right, ready? One win. Okay. Rock, paper, scissors, shoot.
Let's go! We're starting the race. Okay, jest godzina dziesiąta trzydzieści pięć. Udało nam się trochę wyjść z miasta, ale miejscowa na łapanie stopa jest fatalna. Generalnie <laughs> jedyna, Yeah.
See, they think it's good. <laughs> We gotta find the sign.
<laughs> Right, Ivan, do you wanna give us an update of what's going on?
We have to find the sign.
I'm gonna just tell that it's eleven P M, eleven A M, twelve minutes after eleven. And where we going now? What's happening?
Castle. We're going to the castle.
<laughs> Exactly.
This very nice gentleman picked us up, and we're going to the castle. So,
Exactly. So it, I don't know if it's gonna like help us to finish this race faster than our competitors, but I think it will.
I don't think they're in the car yet.
Yeah, I don't think they're in the car yet, so.
They have Drew to take care of, so.
Okay, okazało się jednak, że nie ten zamek, o którym myśleliśmy, a inny zamek, <laughs> taki. Wywiózł nas gościu do miasta, które mieliśmy na plakietce, ale do którego nie chcieliśmy jechać, bo to tylko jest przystanek, więc znowu będziemy musieli z niego wyjść. No ale widać, że jest tu jakaś impreza, więc w sumie spoko. E, mam nadzieję, może nie powinienem mieć takich nadziei, ale e, że chłopaki nie są zbyt e, w przodzie, raczej, że są z tyłu. No ale zobaczymy, zaraz będziemy się stąd wydostawać i próbować łapać coś dalej. Orkiestra gra. Alright, it's uh, fifteen minutes past twelve. We're getting a ride towards the sea. Then we will probably exit and try to get direct uh, ride to Vlorë. We are not driving with the guy who I think wanted the money, but we told him we are not paying, <laughs> so we'll see how it goes.
All right, we are here at Fast Food and Piccetti, I think, Tabaku. Our taxi driver lives like across the street. Not taxi driver, but the guy who's taking us. At first we thought he wanted money, which I think ended up being true, but we kind of finessed it, offered him a free lunch. So we'll see.
It's part of a challenge. You have to mention that.
Part of the challenge.
Go with some...
Yeah, if you don't go to lunch with one of your drivers, you get an hour penalty. <laughs> We're here at lunch. It's gonna be great.
One legend, legend.
Dotarliśmy właśnie do Vlory i z tego, co sprawdził Ivan, they are behind, they just coming, they just coming, so ten minutes later, ten minutes later.
You got here just ten minutes before us.
Oh wait, ten, ten minutes forward.
Yeah, we, we, we arrived ten minutes ago, yeah.
No way.
Wait, did you guys get lunch with someone?
Yeah.
With who?
We got a video.
With uh, one very nice guy, yeah, you
Okay.
Uh, Abraham.
have it on video.
Did
<laughs>
So we could have been here like, oh.
you guys get something from the market?
Yeah, we have.
You get something from the market? Oh, we can get some from the market, and they're only ten minutes ahead, so you've had what they've had, and we have. We gotta go. Let's go, let's go, let's go.
That is actually true.
Już przegrali, już przegrali. Nothing's gonna help. <laughs> Today I'm with Drew. We're running for a car.
Dream team, dream team, bravo.
Oh yeah, but it's very windy. Uh, Google says one hundred kilometers per hour. Myślę, że teraz jest sto na godzinę, to może nie, ale, ale dość srogo wieje.
Okej, dzień drugi, dzisiaj jadę z Drew. Yy, warunki bardzo ciężkie, jest mocny wiatr, pada deszcz. Nie dojechaliśmy jeszcze do Vlory, czyli do miasteczka, do którego się wczoraj ścigaliśmy, a jest już po dwunastej, więc będzie ciężko, ale jest ciekawie. Wiecie co, ciężko się też nagrywa, bo po prostu naprawdę wiatr rzuca takim błotem, nie wiem, czy po mnie to widać, ale tutaj by się przydało już mieć jakąś porządniejszą kamerkę yy, z głośniczkiem takim, który fajnie wyłapuje, bo wyciągnąć tutaj kamerę gdziekolwiek jest, jest ciężko. Też jest dynamiczna akcja. Tutaj coś dzwoni teraz, tak. Okej, chwila po trzeciej. Zaczął padać grad. Właśnie nas ziomek wyciągnął, znaczy wypuścił z auta. Jesteśmy już w górach i no mamy jeszcze dwie godziny do zachodu słońca. Może się uda dojechać do naszej destynacji. Nie mam pojęcia, gdzie są chłopaki, ale myślę, że jest szansa, że się dzisiaj tam spotkamy.
Edhe regjisori Christopher Nolan u vlerësua gjithashtu.
Oh wow, very good.
Zaraz łapiemy chłopaków, ogarniemy jakiś hostelik. Fajny, dobry dzionek. Zajęło nam to sześć siedem godzin, mieliśmy aż dziewięć przejażdżek. Niestety dotarliśmy później niż chłopaki do Pogradecku, jednak nie ma to większego znaczenia, zabawa była świetna. W mieście zabukowaliśmy sobie fajny hostel i następnego dnia wybraliśmy się do Macedonii Północnej pochodzić trochę po górach.
Yeah. I got it. Shut up, watch.
Jak to mówią, kłopoty chodzą parami, więc zostaliśmy z Majkiem tutaj na wyższe podejście, bo chłopaki nie mają butów, ale śniegu jest sporo.
Tak się mogło skończyć. Oła!
Chociaż ja jestem bardzo zadowolony z mojego setupu, bo moje spodnie da się zaczepić o buty.
No moje nie, moje są jak koparka.
W sumie się to sprawdza świetnie. No, jesteśmy na około tysiąc dziewięćset, górka ma dwa tysiące dwieście. Kijowo, że mgła weszła. Poza tym jest dość dobry czas, no bo pół godzinki po dwunastej. Linia śniegu się zaczyna gdzieś na tysiąc, myślę siedemset, osiemset, więc wydaje się, że jest w porządku. Tak to traska wygląda. No najwyżej sobie zjedziemy na pośladkach.
Tak jest, tak jest.
E, ważne, że deszcz nie pada, w sensie śnieg pada, ale <laughs> zawsze to lepsze niż deszcz.
No nie jest zimno jak się idzie.
Jest gorąco.
No.
E, latareczki mamy. Jakby coś. Ej, ale twoja czapka świetnie zaczyna zamarzać.
Awaryjne rzeczy. Tak?
No.
Bo jest ciepło pewnie, w sensie się pocę, nie?
Znaczy się pada na ciebie śnieg, tak, i to się tak spotyka i... Dobra, kontynuujemy, bo chłopaki na nas czekają. Zostali trochę niżej, żebyśmy mogli się nacieszyć śniegiem.
Pozdrawiamy.
Ostatnie metry do szczytu dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt, północna Macedonia, między jeziorem na O i drugim dużym jeziorem. Co ciekawe, Michał podpowiada, że Ochrid, ale podejrzewam, że tak i, i tak mnie kiepsko słychać. Ale co jest ciekawe, jest to najgłębsze jezioro w Europie. A, e, no, a góra jest przyjemna. Ale nie spodziewaliśmy się takiej ilości śniegu, chyba jednak. trzynasta piętnaście dotarliśmy na szczyt. E, poznajemy po słupie, choć ja tam widzę, tak nie wiem, trzydzieści metrów w tamtą jest wyższa górka, ale nie ma co nawet się bawić. Jest słupek. Poza tym nie wchodziliśmy tu dla słupka, tylko dla widoków, więc podziwiamy widoki i zaraz schodzimy. E, no, także wracamy w tamtą stronę. Możemy tutaj zostać jeszcze, myślę, z pół minutki, nacieszyć się widokiem. Michał, chciałbyś coś powiedzieć, tylko musisz głośno.
Tak. Warto było dla tych widoków! Możesz się odwrócić w sumie.
Ostatni dzień, środa, trzynastego marca, wracamy właśnie na lotnisko. Jestem z Michałem, chłopaków już zostawiliśmy, no bo my dzisiaj odlatujemy, to trzeba jakiś zapas mieć czasowy, jak chcemy jechać stopem. Co ciekawego, znajdujemy się na granicy Macedonii i Albanii, ale nie wiem, nie wiem, czy jest coś specjalnego w tym miejscu. Jedzie samochód, spróbujemy złapać. Ciekawostka z Albanii jest taka, że mamy tutaj bardzo dużo bunkrów, chyba dwieście tysięcy bunkrów jest. No troszeczkę tych bunkrów nastawiali. Gościu, który tym krajem rządził w, nie wiem, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych troszeczkę, prawda, miał taką obsesję na punkcie tych, tych bunkrów i, i ich dużo nastawiał. Piękna pogoda. Zobaczymy, o której uda się nam dojechać na lotnisko. Jest co, dziewiąta trzydzieści? Tak myślę jakoś. Także więcej nie mam do dodania. Chcieliśmy się wybrać jeszcze na punkt widokowy w Tiranie z Michałem, ale trafiliśmy na jakąś farmę. Masakra, żeby tutaj przejść.
Nie będzie nam to dane.
Ale coś tam widać, w ogóle świetne są góry. Podsumowując ten wyjazd, muszę powiedzieć, że Albania to naprawdę świetny kraj, jeśli chodzi o autostopa. Złapałem podwózkę osiemnaście razy, jeśli dobrze pamiętam. Średni czas oczekiwania kilka, kilkanaście minut w większości przypadków. Także zdecydowanie warto tutaj próbować. Co więcej, jest to w większości kraj muzułmański, dlatego myślę wyjątkowo ciekawy w skali Europy. I każdemu polecam odwiedzić. Są góry, jest morze, jest ciekawa kuchnia, ciekawa kultura, także serdecznie zachęcam. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.